Hej, jeżeli zastanawiacie się, jaką szkołę lub studia wybrać, albo chcielibyście zmienić pracę, bo ta wam nie odpowiada, to mam dla was pewną propozycję. Możecie za darmo wykonać w internecie test MBTI, dzięki któremu poznacie wasze mocne i słabe strony. Będziecie również mogli sprawdzić, jak osoby w pewnym sensie podobne do was pokierowały swoją ścieżką kariery. Okej, ale o co w ogóle chodzi w tym teście? MBTI zostało po raz pierwszy opracowane w latach 40. XX wieku przez Isabel Briggs Myers i jej matkę Katharine Cook Briggs. Celem testu jest uczynienie, aby teoria typów psychologicznych opisana przez Junga była bardziej zrozumiała i przydatna dla ludzi. Myers i Briggs najpierw przetestowały znajomych i rodzinę, aby zebrać dane i opracować pytania. W 1951 roku ponad 5000 studentów z 45 szkół medycznych wykorzystało MBTI do określenia dziedzin medycyny, w których będą się specjalizować. Od tego czasu kwestionariusz jest używany, aby pomóc osobom w miejscach pracy lub też poza nim dowiedzieć się więcej na temat własnej osobowości i osobowości osób otaczających ich. W MBTI istnieje 16 typów osobowości, a każdy z nich zawiera litery oznaczające strony czterech skal, z którymi dana osoba najbardziej się zgadza. Litery zawsze mają tą samą kolejność, a skale są skracane za pomocą następujących liter. Skale te są tłumaczone różnie na język polski. Ja użyję tłumaczenia ze strony 16 Personalities, gdzie możecie wykonać ten test za darmo po polsku. Ekstrawersja, introwersja są reprezentowane przez E lub I. Realizm, intuicja są reprezentowane przez S lub N. Analizowanie, uczuciowość są reprezentowane przez T lub F, a planowanie i poszukiwanie są reprezentowane przez J lub P. Każda ze skal działa jak spektrum. Chociaż osobowość może nie pasować idealnie do jednego typu, to czteroliterowy kod reprezentuje, do jakich liter nam najbliżej. Na przykład osoba, która skłania się ku introwersji, intuicji, analizowaniu i planowaniu, będzie uważana za typ osobowości INTJ. Naturalnie istnieje 15 innych typów osobowości w tych czterech spektrum. Żaden typ osobowości nie jest lepszy niż inny. Każdy z nich po prostu wskazuje, co dana osoba lubi albo nie lubi, lub w czym jest słaba, a w czym jest mocna. Aby określić czteroliterowy kod osobowości danej osoby, MBTI zadaje pytania, które mają pomóc to określić. Ekstrawersja, introwersja. Skala ta pomaga danej osobie zrozumieć, na czym skupia swoją uwagę i skąd czerpie energię. Ekstrawersja odnosi się do bycia towarzyskim i zorientowanym na działanie. Takie osoby cieszą się z interakcji społecznych i czują się dzięki temu bardziej pobudzone.
Introwersja zaś znajduje się na drugim krańcu skali. Osoby introwertyczne są bardziej zamknięte w sobie i skupione na własnych myślach. Jednak introwersja nie zawsze oznacza to samo, co bycie nieśmiałym. Introwersja może również wskazywać na osobę, która lubi żyć we własnej głowie i zastanawiać się nad swoimi pomysłami, myślami, wspomnieniami. Osoby te wolą mniejsze grupy znajomych niż jakieś wielkie skupiska ludzi, dobrze się też czują w samotności. Przykładowe cechy ekstrawertyków to czucie się komfortowo w grupie, bycie popularnym lub posiadanie dużej grupy znajomych. Przykładowe cechy introwertyków to unikanie działania poprzez nadmierne myślenie lub kontemplację, poczucie odsunięcia od świata zewnętrznego. Realizm, intuicja. Skala ta bada, w jaki sposób ludzie przyswajają informacje z otaczającego ich świata. Ludzie, którzy wolą realizm, zwykle opierają się na rzeczywistości i polegają na własnych zmysłach oraz na tym, czego mogą się nauczyć z praktycznego doświadczenia. Intuicja zaś częściej opiera się na wrażeniach z otaczającego ich świata i przy wyciąganiu wniosków częściej opiera się na uczuciach wewnętrznych. Przykładowe cechy osobowości realistycznej to zapamiętywanie dokładnych migawek z wydarzeń, bycie osobą rozwiązującą problemy w oparciu o fakty, preferowanie realistycznego podejścia opartego na wynikach końcowych, cenienie doświadczenia bardziej niż słów i symboli, przeoczenie potencjalnych możliwości na skutek nadmiernej analizy faktów. Przykładowe cechy osobowości intuicyjnej to czytanie między wierszami, zainteresowanie nowymi odmiennymi doświadczeniami, odbijanie się pomiędzy możliwymi scenariuszami, cenienie wrażeń, metafor i symboli bardziej niż przeżyte doświadczenie, trudność w przekształceniu możliwości w rzeczywistość. Analizowanie, uczuciowość. Celem tej skali jest zrozumienie, czy dana osoba koncentruje się bardziej na informacjach odnoszących się do jej pięciu zmysłów, czy na wzorcach i interpretacjach. Osoby osiągające wysokie wyniki w analizowaniu zazwyczaj są bardziej skupione na logice, faktach i obiektywnych informacjach. Osoby uczuciowe bardziej opierają się na emocjach, jeżeli chodzi o wyciąganie wniosków na temat ludzi i wydarzeń. Przykładowe cechy osobowości analizującej to lubienie dziedzin, w których logika jest kluczem, zauważanie błędów lub niespójności, szukanie logicznych rozwiązań problemów, podejmowanie decyzji w oparciu o logikę, wiara w bezpośrednie mówienie prawdy, nie zawsze uwzględnianie ludzkich emocji i doświadczeń, bycie zorientowanym na zadanie. Przykładowe cechy osobowości uczuciowej to czerpanie przyjemności z dziedzin obejmujących ludzi lub komunikację, pragnienie harmonii i denerwowanie się w obliczu konfliktu, troska o innych, okazywanie współczucia i podejmowanie decyzji w oparciu o emocje, cenienie ludzkich emocji i wiara w przekazywanie wiadomości z taktem, nie zawsze przekazywanie trudnych prawd bezpośrednio, wyrażanie się pośrednio, idealistycznie lub emocjonalnie, planowanie, poszukiwanie.
Skala ta ocenia, czy dana osoba woli bardziej uporządkowane życie, czy jest otwarta na bardziej elastyczny tryb życia. Ludzie wysoko planujący są bardziej sztywni i nieelastyczni i wolą bardziej zorganizowane środowisko. Z drugiej strony poszukiwacze są bardziej elastyczni, otwarci i spontaniczni. Przykładowe cechy osobowości planującej to: cieszyć się, gdy sprawy są rozstrzygnięte, być zorientowanym na zadania, używanie list rzeczy do zrobienia, posiadanie postawy praca przed zabawą, planowanie z wyprzedzeniem, aby uniknąć pośpiechu i zwlekania, wysoka orientacja na cel, ale czasami brak informacji ze względu na wąskie skupienie. Przykładowe cechy osobowości poszukującej to bycie otwartym, bycie swobodnym lub nieplanowanie, łączenie pracy z zabawą, produktywność w przypływach energii, otrzymywanie dodatkowej stymulacji pod presją lub terminami, trudność w podejmowaniu decyzji. Chociaż na przestrzeni dziesięcioleci czasopisma naukowe opublikowały tysiące badań dotyczących MBTI, niektórzy badacze kwestionują jej obiektywność. Jednak MBTI pozostaje jednym z najbardziej rozpoznawalnych testów osobowości na świecie. Ze względu na swoją prostotę, łatwość użycia i długą historię w miejscach pracy. Ok, to teraz powiem Wam, jak ja to widzę. Na stronie 16 Personalities możecie wykonać ten test za darmo i zajmie to Wam jakieś pół godziny. Dla pewności możecie go wykonać kilka razy z dłuższymi przerwami między testami. Wiedząc już, jaki jest Wasz typ osobowości, możecie poszukać informacji na temat tej danej osobowości w internecie albo na YouTubie. Możecie też popytać ludzi na różnych forach. Na przykład na Facebooku jest forum dla INFJ, które nazywa się INFJ Polska. Możecie tam zadać pytania, jakie ludzie z danym typem osobowości mają wykształcenie lub gdzie pracują. Dzięki temu, praktycznie za darmo, poświęcając tylko troszeczkę waszego czasu, dowiecie się, gdzie pracują osoby w pewnym stopniu podobne do was. Także praktycznie nic nie tracicie, a możecie sporo zyskać. Dajcie znać w komentarzach, jaki jest wasz typ osobowości i czy zrobienie tego testu w jakimś stopniu wam pomogło. Wielkie dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć!